Która to klasa?
Pierwsza TBG. Fajna.
Dziękuję. Dziękuję.
Wigilię klasową.
Dobrze.
Po jednym cukiereczku dla każdego. Szymon, po jednym.
Dziękuję, święty Mikołaju.
Widzisz, jaki Mikołaj ma mały worek.
Dziękujemy, Mikołaju.
Całą
A czekaj, jakaś kolenda może czy coś dla Mikołaja.
Czasu nie ma.
Dobra. A to
No a mnie Mikołaj to nie poczęstuje, Mikołaju. Przecież ja byłam grzeczna.
Tydzień to przyjdzie,
Tak idź mi z tą kamerą stąd. O Jezu, przepraszam, że Mikołaja nie poczęstowała. Dziękuję bardzo. Ale żabka ci spadła.
No i... Grzeczny nauczyciele. Nie ma. Nie ma? To niedobrze. Ale i tak, po cukiereczku dla każdego się należy.
Tak na zachętę?
Tak na zachętę.
No to dobrze. To będziemy grzeczni.
Jak nie byłyśmy, to będziemy. Ty masz jeszcze dzisiaj siłę.
O, dziękuję bardzo.
Wczoraj mówili, że co?
Do grzecznych, ja byłam niegrzeczna.
Co tam pani Julita kupiła dobrego?
A to nie.
Żadnej róży. Nie, co pani Julita kupiła dobrego?
Pani dyrektor, powiedzieliśmy, że będziemy grzeczni, więc może pani sobie wziąć.
Synu, co tak przybierasz?
Na zachętę dostajemy wszyscy.
Szukam jakichś takich. Dobra, wezmę ten. Dobra, dzięki bardzo. A ja wezmę pierwszy lepszy. Dziękuję bardzo. Nie, pierwszy
Mikołaju, ty jesteś dobry dla mnie. Dziękuję ci, Mikołaju. Które są najlepsze?
A to ja nie wiem.
O.
To niech pani wszystkie weźmie.
Mikołaju, wzięli wam jakieś takie tego, ale Mikołaju, dziękuję ci.
Dziękuję za to, że nie rzucasz.
Dziękuję. Jakieś grzeczne dzieci.
Ej, Mikołaju, wszystkie są grzeczne.
Wszystkie, a pani była grzeczna?
Starałam się chociaż czasami, no różnie bywa, człowiek jest tylko człowiekiem. A ty ile przebyłeś kilometrów, Mikołaju?
Dużo, za dużo.
O, a wyspany jesteś? A ty dostałeś cukierka?
Nie.
No to ja cię poczęstuję.
Ale to nie trzeba.
Ale trzeba, żebyś miał siłę.
Nie trzeba, nie trzeba.
Proszę. Ja cię poczęstuję miksem, nie wiem, czy znasz takie cukierki.
A to mogą być.
I dla kolegi też, proszę, bo tu pomocnik.
<laughs> Dziękuję.
Mikołaju, ale nie zapomnij o tych samotnych i takich czasami, którzy nie są lubiani, dobrze? Do wszystkich zajrzyj.
Nie zapomnę, nie zapomnę.
Jaką znamy piosenkę o Mikołaju? I oto Mikołaj sprawił, że na ustach wszystkich pojawił się uśmiech. O co chodzi?
Dziękuję, święty Mikołaj.
Są tu jakieś grzeczne dzieci, czy nie ma?
Są, same grzeczne.
Same. A pani była grzeczna?
Ja wiem, no bo chciałam powiedzieć, czy byłam.
Była pani grzeczna?
Była, była.
Po cukiereczku.
Dziękuję bardzo.
Są tu jakieś grzeczne dzieci?
A jednak Mikołaj istnieje.
Są tu grzeczne dzieci, czy nie ma?
No same.
Same.
I nauczyciele też są grzeczni.
To dlatego po cukiereczku na osłodę dnia.
Nie wierzę, a teraz Dobra.
Czy są tu jakieś grzeczne dzieci? Czy są tu grzeczne dzieci jakieś?
To są bardzo grzeczne, to są najgrzeczniejsze dzieci w szkole.
Bardzo grzeczne.
Tak, tak.
Dla każdego.
Dziękuję bardzo. Święty Mikołaju. Mikołaju, a tam to są renifery, czy co to są?
Ile mam brać tych literatów?
Aniołki.
Aniołki, dobra.
Po jednym.
Cała ekipa? No proszę, fantastycznie.
I są tu jakieś grzeczne dzieci?
O, są, panie Mikołaju. Są, panie Mikołaju.
Nie, dla każdego po cukierku i zdjęcie jeszcze zrobimy.
Tak, tak.
Dziękuję.
Nie wierzę. Jesteś prawdziwym Mikołajem? Ja w ogóle nie wierzę. Prawdziwy Mikołaj.
Dziękuję, panie Mikołaju.
Dzięki za te super cukierki, Mikołaju. Nie wierzę.
Nie, bo ja tylko jednego cukierka świętego Mikołaja.
Jeszcze jednego. A, już nie, nie, no później. Dobra, jeszcze do zdjęcia zapraszam, bo to piąta klasa to kończy szkołę. Ostatnie zdjęcie z Mikołajem.
Są czy nie ma grzecznych?
Ja myślę, że to są same grzeczne.
Same grzeczne.
Tak, może Mikołaj im dać nagrody.
Mogę. No to każdy po cukiereczku dostanie na poprawę dnia.
Włączę światło. Tak, tak.
Nie wiem, czy tu byliśmy, czy nie już.
Grzeczne dzieci poszły po choinkę.
Poszły po choinkę. Ale i tak zostaną ci, co są tutaj na razie. I zostawimy jeszcze kilka dla nich.
Dobrze. A kto tam z Mikołajem jeszcze przyszedł? Może zobaczymy jakiegoś nie ma?
A tam się chowają, nie lubią. Cukierki.
Cukierki. Dziękuję. To akurat są grzeczne dzieci, to tak, to zasługują na cukierki.
Grzeczne?
Chciałam zdjęcie zróbcie.
To zaraz jeszcze zrobimy.
Nie, ja nie chcę zdjęcia.
To czasami, żebyście wy tam gdzieś nie umieszczali na nim.
No właśnie.
Dobrze.
Słyszysz, Paweł?
Słyszę, słyszę.